Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Cześć i czołem, witam was, słuchajcie, w drugim już odcinku. Mamy dziesięć tysięcy złotych w tym momencie, bo poprzedni odcinek, no za-, jesteśmy i tak na plus, tak? Ale straciliśmy pięć tysięcy na jednej bitwie, bo zrobiłem głupi błąd. W sensie, no, underdoga dałem, znaczy i tak bym nie wygrał, i tak nawet na zwykłym, ale no, ale wiecie, no, boli dupkę, bo tam pięć stów różnicy było, żeby wygrać tam chyba dziesięć tysięcy kolejne. Mm, tak czy siak, Lux-, Luxurka, Golden, Widow Web i Shadow Fade. Taka bitwa na, na dwóch graczy, na spokojnie, na spokojnie, słuchajcie, bo jak wygramy na dwóch graczy, to będziemy mieli, no tak myślę, że osiem tysięcy, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć tysięcy jakoś, zależy też co tutaj wyleci. No ale muszę to wygrać, serio muszę to wygrać, bo będzie naprawdę bardzo źle, jest to zwykły tryb. Więc miejmy nadzieję, że tutaj Crusher nic dobrego nie dropnie, no dropie teraz lepszego skina ode mnie, ale to już jest taka różnica, no właśnie w tych skrzynkach różnica może być naprawdę malutka. O, widzicie, teraz piękne tysiąc pięćset dla mnie. tysiąc pięćset złotych dla mnie leci Crimson Webik, jest super. I ostatnia skrzynka taka trochę ważna i to wygraliśmy. Patrzcie, jaki profit. Jednak wygraliśmy ponad dziesięć tysięcy, słuchajcie. Więc dobra, to była naprawdę dobra decyzja. Eee, naprawdę dobra, naprawdę dobra decyzja. I ja bym zostawił te pieniążki, chociaż nie, sprzedajmy wszystko. Mamy szesnaście tysięcy. Najbardziej myślę, że te dwie oddały. Dobra, jednego Shadow Fade'a, ale na trzech graczy teraz. Na trzech graczy zrobimy taką bitwę, bo ja wiem, no tutaj trzydzieści tysięcy na luzie idzie wygrać. Na spokojnie, nawet lepiej. To zależy, jakie skiny będą lecieć dla mnie lub dla oponentów. No tutaj widzieliście, Crimson Web mi wyleciał. dwa i pół procent na niego było. Więc to tak naprawdę podbiło bardzo dużo wygraną. Okej, dziewięć stów, najlepszy dla mnie Falchion Knife. Dobra, może być Huntsman, może być, nie ma tragedii. No dropnął Flip Knife'a, ale Huntsmanik też nie jest, słuchajcie, zły, osiem stówek, no teraz widzicie, leci kupa. Leci po prostu kupa, więc miejmy nadzieję, okej, dobrze, tysiąc pięćset złotych dla mnie, dobrze. I teraz tutaj, żeby coś mi dało dobrego i chyba to mamy, wygraliśmy to. Wygraliśmy kolejną bitwę, widzowie. piętnaście tysięcy złotych. Ja pierdzielę, idziemy na kontrakt. Idziemy, słuchajcie, na kontrakt, bo te noże teraz jak lecą, to to jest naprawdę powalone. Powalone, słuchajcie. Walimy kontrakt za... Nawet za te dwanaście tysięcy kontrakt robimy, no ciul. Albo siedem, albo trzydzieści ka i mamy osiemnaście tysięcy z kontraktu, bardzo zarąbiście. Ja pierdzielę, to jeszcze jeden kontrakt sobie pozwolę zrobić.
E, cztery tysiące wkładam, no teraz mamy plecki tysiak, ale dobrze, jest dobrze, ponieważ mamy trzydzieści tysięcy złotych już. No i słuchajcie, naprawdę te odcinki coraz grubiej tutaj lecą, coraz bardziej się rozkręcamy. Ktoś tu widzę bitwę jakąś zrobił. Na czterech graczy. Myślałem, że na mniejszą ilość to by może uzbierał, żeby do, do tej mm, bitwy, że tak powiem, dołączyć. No ale cóż, cóż, zróbmy sobie jeszcze jedną bitwę. Tym razem polecimy, pole, polecimy tak, polecimy, po, polecimy coś takiego, słuchajcie. Na luksurkę nie mogę, fanga mogę dodać, to zabiorę. I luksurkę. Może nie luksurkę, ale tego jednego. O! Dobra, i robimy taką bitwę na dwóch graczy, tryb Underdog. Underdog na dwóch graczy. No bo wygrałem dwie bitwy na czterech, no to teraz myślę, że na, na dwóch na underdogu, no powinienem to mieć, powinienem to wygrać z palcem w dupie. Tak mi się, słuchajcie, wydaje, takie mam przekonanie, przeczucie. No i miejmy nadzieję, słuchajcie, że też tak, słuchajcie, będzie. Jak tak nie będzie, to będzie naprawdę słabo. O, dobrze, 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 niech dropi droższe skiny, o to chodzi. O to nam, słuchajcie, chodzi, żeby dropił takie skiny właśnie, jakie dropi, jest zajebiście. Jest naprawdę dobrze, że ma przewagę czterech tysięcy nade mną. Jest super. Pamiętajcie, że to jest underdog, więc musimy mieć jak najgorsze skiny dropnięte. O, by mu jeszcze coś dropło takiego dobrego. To będzie wspaniale, nie? Oby mu coś dropło drogiego, oby mu coś dropło drogiego. No tak czy siak tutaj jest dwadzieścia pięć tysięcy będzie do wygrania. Kurwa, flip knife mi dropnął, nie. Dobra, na razie i tak prowadzę, ale jak jeszcze to dobrze dla niego flip knife, to jest naprawdę super dobra wiadomość. No i ostatnia skrzynka i jeszcze dropnął talona za... Ja pierdzielę, patrzcie ile kasy wygrałem. Boom! trzydzieści tysięcy, tak coś czułem, że właśnie odda. Noże są najlepsze, słuchajcie, do takich profitów. Ja, słuchajcie, wszystkie moje skiny tutaj mm, sprzedaję w tym momencie i tak naprawdę będziemy kończyć ten filmik i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku, gdzie wydajemy czterdzieści tysięcy. Siemanko, cześć, do kolejnego, elo.